Dobra, nie mogę krzyczeć, bo on pokrzyczał trochę. Brawo, Sitek!
Nareszcie, pierwsza.
Tak też nie jest.
Nie. Ostatnio przez niego żeśmy kratę przegrali.
Matejasz to ty... O, to bolało.
Nie, to było przez Maćka.
To było Maćka i przez tego.
A, to przez Maćka zawsze, to jest normalka, dlatego się nie mówi.
W pewnym sensie przez nich dwóch.
Przez jaką tam się zwie?
Kazika.
Kazika.
W sumie to zawsze przez kogoś się przegrywa, nie?
No raczej.
Nie, my zawsze przez Maćka.
<laughs> Zawsze przez Maćka, aha.
No odgórnie wybrany.
Nawet jak Maciek nie gra. Oj.
Uuu.
Jak Maciek nie gra, to wygrywamy.
Dobry pomysł. Nie, dobrze skończy nawet dzisiaj. A jak grali w tej waszej lidze, to na którym byli? Byliście przed nimi, czy nie?
Oni nie grali w naszej lidze.
A nie grali.
Już mówię.
Minut grasz.
Już mówię, ziomek. Moment.
Jeszcze 20 minut.
Kurwa, jaki pojebany z tym zegarek, ja pierdolę. Pół godziny. Ile miał grać? 35, 20 minut jeszcze.
Kurwa, nikt mi nie pomoże. Nie, no
No Majda nie może przecież. Pokój robi sztuczki.
A dlaczego jeszcze nie wszedł ty, Majda? Śmiej wejść na szpicę.
No, dlatego.
Ale Kujon powiedział, że nie da zmiany.
No jak to nie da zmiany? Da zmiany i teraz właśnie wchodzisz.
Kapitanem nie będę się z nim bił.
Poczekaj, tak będzie piłka na aucie, to krzykują, że...
No ale przecież już 15 minut jest.
Powiedz to Kujonowi.
Było 15 minut, no.
Bramkę strzeli i zejdzie.
No.
Mhm, to będzie grał do końca meczu.
Prawo, prawo, podaj Kujonowi, niech on strzeli.
Nie, ale...
Teraz krzyknę.
Kujon! To następnej akcji zmiana.
Panowie, ale skrycie 1 na 1.
No.
Ale jest bałagan na boisku. Zobacz, w ogóle środka nie ma.
No.
Trzech atakujących.
Co gra na siatkazam?
Do boczku, do boczku.
Jak tu złapać, żeby i bramka, bo to Cristiano będzie uderzył.
Haha! Mowa o tym, co ma nie...
No Ronaldo strzelił ostatnio dwie bramki, ale w Brazylii.
Ja może pójdę już po piłkę do ogrodzenia.
No.
Kujon, stań przy słupku.
Hej, Bóg! To on lewonożny jest?
Nie. Szykuje rogala babuni.
No.
A jakby pomyślał, to by to rozegrał.
No nie.
Para, chodź Kujon do zmiany.
Z lewej uderzył w końcu?
Co?
Z lewej, no.
Z lewej uderzył.
To gwiazd.
Bo on myśli, że ma dwie takie same nogi.
Ale on tylko myśli, tak?
Ale panowie, odwracamy się i wracamy! Ło.
Ale mamy bramkarzyka.
Ci ty grał w polu, to było Bojczyk złamali.
Tak?
Wyszedł raz na ten i...
O ja pierdolę.
Oj, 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 ale pięknie.
Ten to nie strzeli.
No ale stoją wszyscy.
No dlaczego nie?
Nie ma, o kurwa.
Wiedziałem, że nie strzeli.
O mnie. Majda. Zobacz, Majda.
Ale wy robicie te zmiany w dobrym momencie.
No ładnie teraz było.
<laughs> Chyba nie pada już, czy pada? <clears throat>
Nie wiem. Dziadek pada?
Nie chcę się trzymać, mi ręka drętwia.
Teraz ja nagrałem twój parasol, jak składasz.
No to po co nagrywasz filmy? Nie no pada, kurwa. To mnie oszukujecie.
To Majda gra z przodu!
No nie, sitek. Teraz chyba...
Ale jak się nie złapie, to się potem trzeba bronić.
No albo się wypierdziela, albo się łapie, no. A on nie łapał, ani nie wypierdzielał.
Kujonku, czemu nie strzeliłeś brameczek?
No zobacz, Maciek też nie wykorzysta. No kurczę, nie wchodzi, no co.
No teraz chyba.
Ale wszystko robię dobrze, tylko nie mogę strzelić, bo nie mogę wpaść, no.
No, dawaj, Majda.
Zobacz, zobacz.
Ja! Dokładnie taka sama sytuacja, jak miałem w pierwszej połowie.
Oszust jesteś.
No przecież tak samo kurwa strzeliłem.
Ja się dziwię w ogóle, że doszedłeś.
No właśnie, to chciałem powiedzieć.
Tak się strzela, to powinien być gol, kurwa.
Ale ładnie teraz. Ale ładnie to zrobili. A ile jest w ogóle?
Kurwa, tak samo zrobiłem.
3-2, nie?
3-1.
3-1?
Jak Daniel bije?
Mhm.
To jest dobrze.
Oj, oj, oj.
No.
Wyjdź, Majda, wyjdź!
Ojej. Kurwa.
Prawa.
O, ładnie, ładnie.
Ja powinienem grać na środku pomocy. Ja nie w tej sytuacji, której nie.
Dobra, piła.
A ja w ataku.
Oj, kurwa, kto to dostał SMS-a?
O!
Karny!
Chodź, to cię podniosę.
Ty bramkostrzelny, to powinien być gol. Tak samo mi kurwa mówisz.
No nie? Jakie 10? Jak 17.
Cicho, 10, może zacznę biegać.
No się wszyscy podwracali. O Jezu.
No i nie daj.
Ale się grają.
Dobra.
Majda,
Dużo, dużo!
Już.
Bramkostrzelny.
Chciałem zauważyć, że ja dostanę napastnikiem, ja bym to strzelił.
Presją, dlaczego?
Właśnie, już teraz to...
Sami sobie wybierają, kurde, na
To poznają.
O.
Ja.
A my tracimy.
Ja pierdolę. Drugi raz.